To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. Rzeczywiście, tak się zaczyna piosenka zespołu Elektryczne Gitary, ale taki jest również tytuł tego filmu, The World's End, czyli to już jest koniec. No, nie najgorsze tłumaczenie, trzeba przyznać. Trzecia część, ostatnia oczywiście, z trylogii tak zwanej Cornetto. O co chodzi? Oczywiście powiem o tym za chwileczkę. Na początek streszczę, a właściwie zarysuję fabułę. Mamy tutaj kilku kolegów, zresztą jak widzisz na miniaturce, którzy, a właściwie jeden z nich w tejże roli Simon Pegg stwierdza, okej, pamiętam, była świetna noc, kiedy byliśmy w szkole po prostu i popiliśmy dosyć konkretnie. Chcę powtórzyć tą noc rzeczywiście, bo było wtedy rewelacyjnie, to była kwintesencja, to było apogeum mojego jestestwa. No i oczywiście zaprasza pod różnymi pretekstami kolegów, ażeby przejść po barach, po tych rzeczywiście, które próbowali wtedy. To jest kultowa ilość barów. No i no właśnie, i wtedy okazuje się, że coś jest nie tak, że miasto jest opanowane przez roboty, przez kosmitów, przez ufoki. Tyle wystarczy, rzeczywiście nie ma potrzeby więcej mówić. Czemu powiedziałem, że to jest trylogia Cornetto? Otóż oprócz tego, że w każdym z tych filmów pojawiają się lody Cornetto, akurat w tej części ta część ma kolor zielony. Jest to smak peppermint, czyli pieprzowa mięta, chyba tak to się rzeczywiście nazywa. Akurat ponieważ reżyser Edgar Wright stwierdził, ok, to jest w ten sposób, że zielony to jest kolor sci-fi, kolor UFO, jakoś w ten sposób. Niebieski, oczywiście to było Hot Fuzz, gdyż niebieski to wanilia, to policja, jakoś tak to się rzeczywiście łączy, a czerwony to oczywiście Shaun of the Dead, czyli wysyp żywych trupów, czerwony, zombie, krew i tak dalej, i tak dalej. I to nie było oczywiste na początku, bo rzeczywiście podczas premiery drugiej części jeden z reporterów zapytał, ale czy to właśnie jest trylogia, czy to jest trylogia koloru, czy to jest trylogia Cornetto? Na to Edgar Wright, no tak, oczywiście, bo ja jestem Kieślowski i będę robił trzy kolory. No ale już w trakcie produkcji tego filmu, czyli The World's End, stwierdził, to byłoby fajne, to byłoby rzeczywiście śmieszne, to byłoby rzeczywiście zabawne. Dlatego lista odtwarzania, na której znajdują się te trzy recenzje, właśnie nazywa się trylogią Cornetto. Fabuła. Nie jest ona wyszukana, bo to już widzieliśmy rzeczywiście wiele razy, ale to nie o to chodzi. Nie o to tutaj rzeczywiście chodzi. Głównie chodzi o to, żeby zobaczyć, co się może wydarzyć z tymi przyjaciółmi. Wiesz, jak ich życie potoczyło się wiele, wiele lat później. No, bardzo często tak jest, że dorastamy i wyjeżdżamy w inne miejsca. Pozdrawiam z Irlandii oczywiście. Więc po powrocie, po wielu latach spotykamy znajomych i okazuje się, że to już nie są ci ludzie, których pamiętamy z podstawówki, z liceum czy tam ze studiów. No i rzeczywiście tutaj też jest inaczej. Są pewne sprawy, pewne rzeczy sprzed wielu, wielu lat które trzeba wytłumaczyć, które trzeba sobie wyjaśnić. Są animozje, są pierwsze miłości i tak dalej, i tak dalej. Więc ten film nam oferuje bardzo dużo. Począwszy właśnie od tego, że ktoś się kiedyś zakochał i było niedomówienie, że ktoś miał no, jednego wielkiego bydlaka w szkole, który go nękał, tak? I trzeba było to rzeczywiście też jakoś rozwiązać i tak dalej, i tak dalej. Tych rzeczy rzeczywiście jest mnóstwo, tych rzeczy jest bardzo, bardzo dużo, ale film nam oferuje ogromną, ogromną dawkę, może nie tyle humoru, chociaż akurat ten też tutaj się pojawia, ale mrugnięcia okiem, to znaczy bardzo wiele rzeczy są odnośnikami do czegoś. Na przykład nasi bohaterowie, nazwiska ich są w pewien sposób, oczywiście nie w języku polskim, ale w języku angielskim, odnośnikami co do monarchii, tak? I rzeczywiście tak też się panowie zachowują, bo będę tutaj oczywiście wspierał się ciekawostkami z IMDb, ale na przykład kiedy Samantha dołącza do chłopaków w pubie The Old Familiar, wszyscy wstają, by ją powitać, oprócz Gary'ego. Nawiązuje to do ich średniowiecznych imion, czyli król rycerz, właśnie oczywiście w tej roli Gary, paź, szambelan i książę. No to wiadomo, jeżeli sobie sprawdzisz po angielsku, to nazwiska brzmią sensownie, gdzie wszyscy na dworze królewskim wstawali, by powitać gości, oprócz samego króla. No bo wiadomo, że król nie musiał, nie potrzebował, taka to była rzeczywiście sytuacja. Więc tutaj jest mnóstwo, no ale to nie tylko to, bo rzeczywiście stwierdzono, a właściwie sam reżyser stwierdził, że tak będzie najfajniej, tak będzie najciekawiej. Podczas sceny kłótni The Network, czyli no network to jest no sieć, wiadomo, ale to jest akurat, tak się nazywają przybysze z obcej planety. W trakcie tej kłótni pada pytanie do Gary'ego, co właściwie chcesz robić? A Gary na to odpowiada: chcemy być wolni, chcemy być wolni, aby robić to, co chcemy, chcemy się nawalić i chcemy dobrze się bawić. I jest to wers z piosenki Loaded zespołu Primal Scream, który z kolei jest fragmentem filmu Dzikie Anioły z Peterem Fondą. Więc tutaj jak mamy, powiedzmy, podwójne zapętlenie i tego rzeczywiście jest mnóstwo. Jeżeli będziesz oglądać i stwierdzisz, o popatrzcie, przecież tutaj się pojawia Pierce Brosnan, a on grał Jamesa Bonda, Rosamund Pike, która wciela się w rolę Samanthy, była dziewczyną Bonda, a w filmie Hot Fuzz przecież występował Timothy Dalton, który nomen omen również wcielał się w rolę Jamesa Bonda. Więc rzeczywiście tutaj takich smaczków jest mnóstwo. Jedna z bohaterek na przykład ma imię dziewczyny, która była wielką fanką właśnie Simona Pegga i jego twórczości, no ale niestety rozchorowała się. Ojciec dziewczyny napisał do Simona Pegga, czy mógłby wysłać zdjęcie z autografem. Jak najbardziej to uczynił, ale no niestety zdjęcie nie dotarło do niej na czas, dziewczyna zmarła i kiedy tylko Simon Pegg się o tym dowiedział, postanowił nazwać jedną z bohaterek właśnie imieniem tejże dziewczyny, więc to jak najbardziej się zamyka, zapina. Oczywiście Skoro trylogia Cornetto, to nie mogłoby być trylogii bez barów, tak? Praktycznie biorąc, w każdym filmie scena główna walki, akcji, no jak zwał, tak zwał, rozgrywa się w pubie, więc rzeczywiście to jest dobrze, jest to ciekawie. Jeżeli chodzi o humor, tutaj musisz się może nie tyle uzbroić w cierpliwość, ale uzbroić się w, powiedzmy, w taką dawkę informacji, że to nie będzie humor najwyższych lotów. Tak, bliżej mu do żartów Kevina Smitha, chociaż jeszcze troszeczkę zostało, ale to rzeczywiście bardziej są żarty niekoniecznie wysublimowane. No to raczej jest powiedzmy humor klozetowy, dosłownie, w kilku rzeczywiście scenach, w kilku sytuacjach, więc jeżeli to ci nie przeszkadza, to jak najbardziej można to sobie obejrzeć, można zobaczyć, ale co jest ważne, ten humor jest tak fajnie wpleciony, że on bawi. On bawi, nie chcę powiedzieć on bawi, on uczy, oczywiście, nie, nie. To jest po prostu zabawna rzecz, to jest komedia, mimo że sci-fi i tak naprawdę nie jest to ostatni film panów Frosta, a także Pegga, bo za czas jakiś, w porównaniu oczywiście do tego filmu, pojawią się panowie w kolejnej komedii z UFO, czyli w filmie Paul, jeżeli mnie pamięć nie myli, ale raczej nie powinno być źle. Humor jest dobry, jak już mówiłem wcześniej. Postaci są interesujące, bo rzeczywiście naszych pięciu znajomych to jest pięć różnych osobowości. No, nie mogło być oczywiście inaczej i tu też Edgar Wright zrobił fajny, fajny motyw, ponieważ panowie Pegg i Frost, no, którzy tak naprawdę są głównymi bohaterami na przestrzeni tej trylogii, mimo że grają inne postacie, ale zazwyczaj jest tak, że powiedzmy na przykład Flip i Flap, tak, mamy wysoki, chudy, gruby i tak dalej, żeby była różnorodność. Wspomniany wcześniej Kevin Smith, Jay i Cichy Bob. A tutaj troszeczkę się pozmieniało, ponieważ jeżeli przypomnisz sobie Shaun of the Dead, czyli Wysyp żywych trupów, no tam Simon Pegg grał zwykłego kolesia, powiedzmy, niekoniecznie ogarniętego, a Nick Frost grał no, nieudacznika, rzeczywiście nic mu nie wychodziło. W filmie Hot Fuzz Simon Pegg grał sztywniaka, policjanta biurokratę, a Luzaka grał właśnie Nick Frost. Tutaj Luzaka grał właśnie Simon Pegg, a sztywniaka gra Nick Frost. Więc rzeczywiście takich zamian, takich fajnych zwrotów akcji jest dużo, dużo, a dodatkowo mówiłem o zwrotach akcji. Tego jest rzeczywiście jeszcze, jeszcze więcej, bo jeżeli jesteś uważną widzką, albo widzem oczywiście, to możesz już wcześniej zauważyć, że coś się kroi. Jeżeli mamy tę scenę właśnie, kiedy panowie są w szkole i rzeczywiście przeżywają tę swoją najlepszą noc, na niebie widać spadającą gwiazdę. Oczywiście spadająca gwiazda, powiedzmy, tak to rzeczywiście wygląda, ale my w tym momencie już wiemy, co to jest. Jeżeli przyjrzysz się, w Anglii, w Wielkiej Brytanii marka nazywa się Vauxhall, oczywiście w Polsce, w całej reszcie Europy znamy tę markę jako Opel.
Ale w całym tym mieście zaparkowany jest tylko i wyłącznie jeden rodzaj samochodów Vauxhall. W różnych oczywiście kolorach, ale chodzi o to, że to już nam troszkę daje, o proszę bardzo, patrz, to jest usystematyzowanie, to rzeczywiście już w ten sposób podchodzą do tego roboty. W każdym barze, na kijach, na nalewakach, na jak zwał, tak zwał, tam gdzie się po prostu leje piwo, jest symbol właśnie sieci, The Network, czyli tam jest 5 pionowych pasków, środkowy jest najdłuższy i tak dalej, i tak dalej. Nawet w jednym z barów jest namalowany bodajże jako król jest Simon Pegg, także jak się przyjrzysz uważnie, to jak najbardziej możesz to ogarnąć. Tam nawet gdzieś widać, bo jeden z barów to było kino, to znaczy to jest kino, które w tym momencie dalej funkcjonuje. Można tam gdzieś było zobaczyć kartonowego Martina Freemana, który oczywiście wcielał się w Hobbita wtedy, mniej więcej w tym okresie, więc rzeczywiście Edgar Wright stwierdził, będzie fajnie, będzie zabawnie. Niestety film nie zarobił ogromnych pieniędzy. Oczywiście ogromnych w porównaniu do dwóch poprzednich części, bo przy budżecie 20 milionów film zarobił zaledwie 46. Mówię zaledwie, ktoś powie, stary, co ty gadasz, 20, 46, 26 na czysto. No nie, bo trzeba oczywiście wziąć jeszcze pod uwagę, że w tę kwotę nie jest wliczany marketing, czyli reklamy i tak dalej, więc powiedzmy film mógł wyjść na zero, ale domyślam się, że troszeczkę lepiej, bo no wiadomo, potem są oczywiście płyty DVD, potem jest sprzedaż na VOD, tylko weź pod uwagę, że to jest film bodajże z 2013 roku i wtedy akurat te wszystkie Netflixy, Amazony, Maxy, CDA i inne platformy nie były aż tak bardzo popularne, więc domyślam się, że w tym momencie ten film jakby sprawdzić, okazuje się, że dużo, dużo więcej, oczywiście, że tak, zarabia. Ale czy jest to film godny polecenia? Oczywiście, że tak. Jak najbardziej. Jeżeli nie było dane Ci zobaczyć, w opisie, a także w przypiętym komentarzu wrzucę link do tego filmu, będziesz mogła zobaczyć, czy po 11, a już niedługo 12, bo rzeczywiście nagrywam tę recenzję w grudniu 2024, ten film cały czas wytrzymuje próbę czasu. Kolejna, teraz mi dopiero przyszło do głowy, kolejna oczywiście odnośnik, ten robot, ten duży robot, który się pojawia na końcu, to jest ukłon oczywiście w stronę okładki z jednego z albumów zespołu Queen, którego to oczywiście panowie Simon Pegg oraz Nick Frost są wielkimi, wielkimi fanami, więc rzeczywiście tego jest tutaj mnóstwo. Ja mam tutaj całą listę wynotowaną. Nie będę czytał wszystkiego, bo rzeczywiście pewnie bym zanudził recenzję w tym momencie. Już trwa chwilę, a musiałaby trwać ze 14 dni, ażeby omówić rzeczywiście wszystko, co się dzieje, żeby zdradzić mnóstwo rzeczy z fabuły i niekoniecznie, bo rzeczywiście tak to jest. Ale trylogia Cornetto póki co przechodzi do historii. No i to wszystko, bo rzeczywiście no, skoro jest trylogia, no to muszą być tylko i wyłącznie trzy części. Nie oznacza to oczywiście koniec współpracy panów Frosta i Pegga, jak już mówiłem wcześniej, panowie się rzeczywiście spotkają za czas jakiś. Nie oznacza to też koniec współpracy z Edgarem Wrightem.
Ale o tym, mam nadzieję, będzie okazja pomówić za jakiś czas i rzeczywiście też sobie pomówimy. A World's End, tak, to już jest koniec, nie ma już nic. Rzeczywiście całkiem fajny film. Chyba w sumie najsłabsza część z całej tej trylogii, ale mimo wszystko warto polecić. Oczywiście, że tak. A więcej takowych recenzji, oczywiście, jak najbardziej, na tej liście znaleźć. Obejrzyj, bo warto.